Witam, prawda?
No witam, prawda.
To się porobiło, kurde. Castaway, odcinek pięćdziesiąty pierwszy.
No nie, na, naprawdę, naprawdę. Porobiło się strasznie, bo cofnęliśmy się w rozwoju.
No.
Ta...
Ale, ale damy radę. Posterunek zrobimy. Ja od razu biegnę po te, te.
Nie no, damy radę.
Biegnę, proszę ja ciebie, po te wózki na drewno, bo troszkę drewna będziemy musieli sobie przy, przywłaszczyć. I tam po drodze patyki można zebrać, nie? Z tych krzaków. Tam było dobre miejsce, kurwa, ale widzisz, niebezpieczne. Niewystarczająco bezpieczne.
<laughs> A znasz taki tekst, że... Ale to jest osiemnaście plus, zaznaczam, więc...
No spoko, przeżyjemy to.
Więc przeżyjemy, ale...
Nie musisz.
Nie wiem, czy wiesz, ale z jazdą bez biletu jest jak z jazdą bez gumy. Taniej, taniej, ale niebezpieczniej.
A czaję. <laughs> No tak.
<laughs>
No dokładnie. Ale no wiesz, jest to adrenalina, no powiedzmy. <laughs> Patrz, oni tam cały czas biegają przy tych kurwa. Ja tutaj patyki zbieram. Co za łajzy, jak się zadomowili teraz. Ty, może oni nawet jeszcze nie wiedzą, że my jesteśmy na tej wyspie, ty.
A tam już, tam już nie ma co zbierać. No.
Wiesz? Bo to jest cały czas y, chyba tak samo, że oni jak nas odkryją, że my gdzieś jesteśmy, to zaczynają przychodzić dopiero, ale i tak nie, nie mają jak tam wejść, no. Dlatego... No chyba, że się aktualizacja jakaś, ale ostatnio patrzałem, ostatnia taka poważna aktualizacja w zasadzie była w listopadzie zeszłego roku. Więc wiesz, jakieś wszystkie informacje powinny być w miarę aktualne. Ale też podobno są jakieś takie bugi, że na przykład e, no, że może na przykład być inaczej u ciebie, a inaczej jak raz zaczniesz grę i na przykład będą ci się odnawiały przedmioty, drugim razem zaczniesz grę i ci się nie będą, wiesz, bugi, nie?
Kumam, no.
Ale może, może nie. Dobra, zawijam wózek. Kurde, lubiłem tą moją bazę naszą. I w sumie nawet w sumie nawet nieźle to wygląda ta baza, tylko że kurde, no jak, jak mają co dwa dni wjeżdżać tutaj stary taką kurwa ekipą, to to chyba jednak zrobimy sobie posterunek na, na wodzie.
Moją bazę naszą.
Dobra, mam wózek. O, żółwia widzę, polujesz, dobrze.
No ale musisz się zabrać, bo ja już... Tu leży mięso i tu leży żółw.
Biorę. Ja spróbuję zaraz tyrolkę zamontować jakąś.
Cześć, suszarkę musimy na mięso, bo tam w kontenerze dwa żółwie zajebałem, nie?
Tak.
Tylko już nie, nie uniosę więcej.
Aha, no widzę. Ale ja nie mogę ich wziąć.
No dobra, no to tu tylko trzeba suszarkę i odłożę. I okej.
Co to będzie? Co to będzie? Puszka leży.
Oby, oby, oby to była prawda, że oni nie pływają, kurwa.
Oby, oby. Tu na plaży się walają rzeczy też różne. Przed chwilą alko znalazłem.
Wiem, ja też.
Dobra, ja już zamontuję plany na tyrolkę, tylko się zastanawiam, czy to nie z lasu może, kur... albo... Daleko ten las stąd jest, kurwa. No ale nic, będziemy... I dużo tych kłód nie będziemy potrzebować w zasadzie. Musimy sobie zrobić domek, domek w zasadzie i tam czasami będzie jeszcze potrzebne.
Domek.
To będziemy...
trzynaście kłód.
Myślałem, żeby ściąć... Możemy ścinać drewno w lesie, pakować yy, na wózki, podbijać tu na plaży, tu będzie tyrolka i tyrolką na wyspę. Co ty na to? Myślisz, że to dobry pomysł? Chyba jedyny w zasadzie.
Jeżeli, jeżeli się da tyrolkę nad wodą, to tak, nie?
Zaraz spróbuję.
Tylko pytanie, bo tyrolkę, żeby zbudować, to musisz kłodę mieć, nie? I pytanie, no dobra, a ty przepłyniesz z tą kłodą?
No mam jedną przy sobie. Właśnie nie wiem, zobaczymy zaraz.
No to weź sprawdź.
Może tratwę trzeba zrobić. Bez kitu. Najpierw znajdę tą tyrolkę. Wolno stojąca tyrolka albo tyrolka. I teraz co to za różnica jest wolno stojąca?
No, pytaj mnie.
Ty, tutaj jest tyrolka, na którą potrzebne są dwa patyki.
To na pewno nie ta tyrolka.
No to nie ta, to nie ta. O, czekaj. Tak. I teraz, stary, muszę przepłynąć tam. Zaplanować się da, ale kurde, teraz pewnie tratwą będziemy musieli, albo może się da przy... Nie no, nie przepłyniesz z kłodą, <laughs> jak kurwa. Tylko tratwa chyba.
No jak? No kurwa, normalnie byś przepłynął, no jak nie? Kłoda jeszcze, jeszcze łatwiej, kurwa, z kłodą, bo kłoda pływa, nie?
No. Z... Znaczy na kłodzie, no, czy coś takiego, no tak.
No.
No. Ale tutaj, tutaj nie, nie wyobrażam sobie takiej mechaniki po prostu, wiesz co.
Dobra, pl- plany są. dziesięć kłód jest potrzebne. I ile? I parę lin jeszcze. Ile? Pięć tylko. Ja mam oczywiście kurwa zero lin, nie? Ale można z tkaniny zrobić.
Ty, ja mam cztery liny.
Jeszcze dziesięć kłód do tego. Spróbuj przepłynąć. I co? Trac- straciłeś? No.
No, tratwę trzeba zbudować.
To tratwa. No dobra, tratwę też dobrze mieć. Jakby nam tyrolkę rozwalili. Ty, to ja może do lasu biegnę.
No, biegnij. Zaraz przyjdę z tym wózkiem.
Ja biorę wózek już też.
A, dobra.
No są akcje, są. To mówisz, że na Baldura trzy bierzesz urlop, kurde, i, i, i będziesz grał.
No. Ta, urlop od życia, nie?
Tak jak ja. Ja tak samo. O. Ja biorę urlop normalnie w pracy. Jest problem. Pięciu albo sześciu patałachów pod, pod lasem stoi.
Jaki? No to idę już. Zajebiemy ich.
Nie, nie mam strzału. Ale mogę sobie pióro zaraz zrobić. Czekaj, może oni niech pobiegną, kurwa. Nie no, jest ich tam, dużo ich tam jest. Mam jedną linę.
Trzeba też zrobić ognisko na plaży. To będziemy sobie ich palili, nie?
Tak, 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 tak. Czekaj, zrobię pióra.
Kurwa, trochę jestem pobity. Ale jakbym ich tak trafił, czekaj.
Czemu kurwa nie mogę zrobić? The fuck. Aha, co ja robię? To zamyśliłem się. Dobra, jest. Poszli? To jadę. Gdzie ten wózek? Ty, ja tu umieram z głodu już, kurwa.
Mięso tam się suszy na chacie.
Ja tu szybko ognisko robię. Zaraz jakąś jaszczurkę dziabnę.
Czekaj, ja mam mięska trochę.
To jest takie najgorsze to ognisko, nie? Ono zaraz...
Dam ci mięso, bo mam.
To wrzuć do tego. Jak możesz. Kurde.
Tylko jedno mi zostaw.
Trochę tego mięsa... Boże, trochę tego drewna nazbieramy i... Ja sobie muszę coś zjeść. Jagody można jeść, pamiętaj. Tylko że kurde, te fioletowe są dobre jedynie. Ja tu mam mięso.
Ty, kurwa, przecież tam były jeszcze nasze króliki.
A ży żywe?
Żywe.
Ciekawe, czy jeszcze żywe.
Kurwa. Zabili je na pewno.
Bie- biedactwa.
Dobra, zjadłem jedno. Zjadłem jedno. Biegnę. Z wózkiem. dziesięć kłód na samą tyrolkę i mówisz trzynaście chyba na ten, tak? Na dach.
No i najpierw tratwa, nie?
Aha, no jeszcze tratwa. Dobra, ja to pakuję. Ale tu akcje idą, stary, nie? Ale to pomyśl sobie, że jakby mieć taką, taką spoko ekipę, wiesz, czterech osób, ale taki, taki w porządku jakiś, wiesz, ludzi fajnych do pogrania. Ty więcej nie wejdzie. To, to, to by było, to, to by było jeszcze, kurwa, wiesz, jeszcze lepsze, nie?
No to zostaw.
Myślę, czy nie?
No, no chyba tak, nie?
Taką, taką spoko ekipę, bo tutaj chodzi o to, że lepsze by było dlatego, że wiesz, nawet nie chodzi o to, że tam więcej osób do pogadania, tylko więcej da się zrobić w cztery osoby, nie?
Tak.
Niż to. Po prostu. Się pić chce, za browara wypiję chyba.
No to wypij.
Ale w grze.
<laughs> To też wypij.
<laughs> Dobra. Aha, to jest ta tratwa. Ile tam? Trzy. Ciekawe, czy kłoda wejdzie jeszcze, kurde. Ja nie wiem, jak to mamy to zrobić. I teraz co? Da się ją położyć? Z dupy ta tratwa jest, stary, nie? Zobacz, te kłody spierdalają.
Ale dobra, ja cię przewiozę i ty masz kłody.
Dobra, dawaj. <laughs>
Kurwa, my płyniemy czy co?
No nie za bardzo. Nie płyniemy.
No jak kurwa nie płyniemy?
Czekaj, popchnę. O! O.
A, o, dobre kurwa.
Teraz.
No co jest?
No to czekaj, może ja czegoś nie wiem, kurwa.
No ja kurwa też nie wiem, to jest jedno wiosło tylko. Ty może ty musisz machać jakoś inaczej, bo ty w ogóle tym nie machasz. Bo teraz się cofasz.
O, kurwa, ty, czekaj.
Dobra, znowu trzeba wypchnąć chyba.
To weź mnie wypchnij.
Nie mam siły tyle.
Kurwa. O.
Aha, bo to E trzeba nacisnąć. Dobra, już wiem, o co chodzi. Znowu do tyłu płyniesz.
Ty, no to może to trzeba tyłem płynąć, kurwa.
Ty... Bo może to jest przód tu, gdzie ty stoisz.
Bez kitu, no.
<laughs> Ale akcja. No bez sensu, kurde, nie? Co, ty nic nie będziesz widział, tak będziesz płynął?
No ale ty mi będziesz mówił, nie?
No dobra, no płyń prosto po prostu. Znaczy prosto do tyłu, no elegancko. No jest, lecimy, ale bez <laughs> sensu, kurwa. Czemu na wstecznym, kurwa, trzeba płynąć? To tylko we dwie osoby można? Dobra, dopłynęliśmy. Tyrolkę? Tyrolkę, nie?
Ta, ty rolkę, no.
No dwie. Gdzieś tam się zbudowały. Ty, a może to z jednej strony wystarczy pakować? Z tamtej strony, starej, to się całe zbuduje. Wiesz, o co chodzi?
Aha, ty, no. Może.
Płynę, płynę. Bo wiesz, tak, tak, tak po prostu taka, taka mechanika, nie?
No, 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 no.
Ach, codziennie nowe rzeczy odkrywam.
Weź mi tam spojrzyj, czy ja dobrze płynę.
<laughs> No może być. W sumie to kurwa idealnie prawie, że. No, bo to my, ja wrzuciłem to tam, a to się zbudowało tu, wiesz co jest. Może to tak działa. No, normalnie, tak to działa.
No, normalnie, kurwa.
Dorzuć liny. Ja...
Już nie mam lin, bo tratwę zbudowałem.
Aha, dobra, to zaraz się zrobi. Ja muszę się napić czegoś. O, się napiłem dobrze. To ja mam mięso dużo. Kurwa, muszę, muszę to na suszarkę wrzucić. Szybciej będzie z buta. Znaczy z buta. Popłynąć, przypłynąć.
To w sumie teraz nie wiem na chuj nam ta tratwa, ale okej.
W sumie, gdyby łatwiej się nią sterowało, to faktycznie mogłaby się jeszcze kiedyś gdzieś tam przydać, gdyby nam tyrolkę rozwalili, chcielibyśmy uciekać szybko czy coś, nie wiem.
Nie, w sumie wiesz co, niech sobie będzie, nie?
No pewnie, pewnie. Ale z jakiegoś powodu trzeba, nie wiem, tyłem pływać, więc nie wiem, może być różnie. Okej, okej.
Nie mam skorupy? Mam. Dobra, mamy trzy y, zbieracze.
O, jaki jestem głodny, kurwa.
Nie, jeszcze tutaj. Usmaż się tam najwyżej. Płynie tyłem, dobrze. Na wstecznym, kurwa, tratwą z człowieku.
Hehe.
Survival. Dobra. Zrobię jeszcze dwie liny. Jakoś to, jak to się robiło? Siedem tkanin na liny. Dobra. Liny są, dwie kłody i mamy tyroleczkę.
Ty nie masz nic do picia, kurwa?
Mam alkohol. Masz. Chcesz. Masz tutaj, proszę ja ciebie.
Wódę.
Napisie. Proszę bardzo. Wszystko będzie dobrze. Zdrówko.
Ach, na zdrowie.
Zapowiada się nieźle, tylko musimy sobie schronienie zaraz zrobić, żeby móc spać, zapisywać. I będzie gitara chyba. Bo mamy od nich trochę spokoju teraz. Strasznie upierdliwi się zrobili, ja pierdolę, no. Ale żeśmy mężnie walczyli. To. Trzeba, czasami trzeba taktyczny odwrót zrobić, no co, co, co poradzisz.
Krok, krok do tyłu, żeby zrobić dwa kroki do przodu.
No dokładnie. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.
Tak jest. <laughs>
<laughs>
Jak Gołota.
No. No.
Jest ba banda, kurwa, tam.
<laughs> Ty tu żarcie leży jakieś. Kurwa, spalone, zjadłem jedno, ale nie udaje. No jest banda, może sobie pójdą. <laughs> Szkoda trochę tej amunicji, strzał i tak dalej. Oni mają, widzisz, tutaj ścieżkę patrolową, bo oni tam...
Kurwa, nie, nie mam patyków w ogóle. Idę po jakieś patyki.
No... Ja mam dwanaście jak chcesz, a po co ci?
Na strzały. A w ogóle są potrzebne, kurwa.
Ja nie mam piór.
O kurwa, tu jest kolejny typ. Tu jest kolejna ekipa, nie? O nie! I tam jest znowu ekipa, stary, kurwa, jesteśmy otoczeni.
Dawaj, wracaj, wracaj. Czy uda nam się wybrnąć? Zobaczymy w następnym odcinku. Na razie.